Ludzie, ludzie, odpowiadać natychmiast.
Co jest, Maciek? Znowu zhakowałeś serwery NASA i znalazłeś dowód na to, że lądowanie na Księżycu było fejkiem.
Lepiej, o wiele lepiej.
Co się stało? Brzmisz, jakbyś wygrał w totka.
Prawie. Pamiętacie ten konkurs online, w którym wziąłem udział miesiąc temu na stronie jakiegoś nowego, luksusowego hotelu?
Ten, który wyglądał na zbyt dobry, żeby był prawdziwy, z profesjonalnymi zdjęciami, ale bez żadnych opinii?
Ten! Wygrałem!
Stary, serio? Nie wkręcasz nas?
Nie, dostałem właśnie oficjalnego maila z potwierdzeniem, z pieczątkami, z logo, ze wszystkim. Wygrałem weekend all inclusive dla czterech osób w nowo otwartym, pięciogwiazdkowym ośrodku spa Górska Przystań.
O mój Boże, jedziemy, uwielbiam cię.
To niesamowite. Gratulacje, stary. Wiedziałem, że twoje grzebanie w tych dziwnych konkursach kiedyś się opłaci.
Jesteś pewien, że to nie jest jakiś scam? Sprawdziłeś tę firmę?
Na sto procent. Sprawdziłem ich stronę. Wszystko wygląda legitnie. Luksus, baseny, prywatne spa, góry, czysty high-tech.
Pakuję się, kiedy jedziemy?
W przyszły weekend, od piątku do niedzieli. Wszystko opłacone.
Idealnie. Akurat mam wolne. Potrzebuję odpoczynku po tej sesji.
Nie wiem, czy to dobry pomysł.
Ania, nie psuj zabawy. To wakacje marzeń, za darmo!
Wiem, ale ośrodek w środku niczego, żadnych opinii w internecie, wygrana w losowym konkursie. To brzmi podejrzanie.
Ania ma trochę racji. To dziwne. Zazwyczaj takie miejsca mają potężną kampanię marketingową, a o tym jest cicho.
Przestańcie, może to jest właśnie ich marketing, taki ekskluzywny, dla wtajemniczonych. Po prostu miałem szczęście. Raz w życiu. Jedziemy i koniec.
Dokładnie, koniec marudzenia. Daleko jeszcze? Siedzę tu już wieki.
Maciek, jak nawigacja?
Pokazuje, że jeszcze z dwadzieścia minut, ale droga jest coraz gorsza.
Gorzej niż gorsza. Asfalt się skończył. Jedziemy jakąś szutrową ścieżką przez las. Ledwo się tu mieścimy samochodem.
Ale widoki są piękne, zróbcie zdjęcie.
Faktycznie pięknie, ale Ania ma rację, to kompletne odludzie.
Taki był cel. Luksus i spokój z dala od cywilizacji.
I imprezy!
Tracę zasięg, mam jedną kreskę.
Ja już nie mam w ogóle...
Ja też.
Ja mam jedną kreskę. Spokojnie, w hotelu na pewno jest satelitarne Wi-Fi. W mailu pisali, że mają najnowszą technologię.
Widzę bramę.
Jesteśmy. To miejsce jest niesamowite, to jest jak z filmu.
Wow, Maciek, to naprawdę jest luksus. Odwołuję wszystko, co mówiłem.
A co mówiłeś?
Muszę przyznać, jest imponujące.
A nasze pokoje, widzieliście? Mamy prywatne jacuzzi na balkonie i minibar jest pełny.
I ten widok na dolinę zapiera dech w piersiach.
Zauważyliście, że jesteśmy tu jedynymi gośćmi?
No i super, cały ośrodek dla nas, prywatna impreza.
Trochę dziwne jak na nowo otwarty hotel, powinien pękać w szwach.
I ten personel...
Co z nim? Są super mili, pomogli nam z bagażami.
Są zbyt mili. I wszyscy poruszają się i mówią w ten sam sposób, tak mechanicznie, jak roboty.
Ania, przestań szukać problemów. Jesteśmy w raju, zrelaksuj się.
Ania ma trochę racji. Wszyscy mają ten sam pusty uśmiech i mówią wyuczonymi formułkami.
To się nazywa profesjonalizm. Tak jest w pięciogwiazdkowych hotelach.
Dobra, koniec gadania. Idę do basenu. Kto idzie ze mną?
Ja! Widzimy się na miejscu!
Ja muszę przetestować to super szybkie Wi-Fi i ściągnąć kilka filmów. Dołączę do was.
Ja chyba zostanę na razie w pokoju. Chcę się rozpakować i wziąć prysznic.
Nudziara!
Po prostu lubię mieć wszystko poukładane.
Okej, to widzimy się później na kolacji.
Impreza na tarasie u nas za piętnaście minut. Maciek, przynieś głośnik.
Już się robi. Mam nową playlistę.
Ja przyniosę przekąski z minibarku. Widział ktoś Maćka?
Co? Myślałam, że jest z wami przy grillu.
Był, ale poszedł gdzieś z pół godziny temu.
Mówił, dokąd idzie.
Powiedział, że złapał na Wi-Fi jakiś dziwny, otwarty sygnał ze środka lasu i że musi go sprawdzić. Mówił, że to interferencja i że go to ciekawi.
Sam? W nocy?
Tak, mówiłam mu, żeby tego nie robił, ale on tylko machnął ręką i poszedł. Powiedział, że to wezwanie dla technika.
To do niego niepodobne, zawsze był ostrożny.
Próbowałaś do niego dzwonić?
Tak, nie odbiera.
Ja też spróbuję. Włącza się poczta głosowa.
To już jest dziwne.
Może po prostu poszedł na spacer i zaraz wróci.
W środku nocy? Do lasu za jakimś sygnałem?
Zaczynam się martwić.
Ja też.
Dobra, koniec imprezy, musimy go znaleźć.
Zgoda.
Co robimy?
Ja i Bartek pójdziemy go poszukać. Weźmiemy latarki. Ty zostań w domu, zamknij drzwi i próbuj się do niego dodzwonić.
Okej.
Bądź w kontakcie na tej grupie. Jakby wrócił albo się odezwał, daj znać.
Jasne.
Aniu, jesteś pewna, że to dobry pomysł?
Nie, ale nie możemy go tak po prostu zostawić.
Ten las w nocy jest przerażający.
Wiem, trzymaj się blisko i świeć latarką przed siebie.
Słyszycie mnie? Jesteście już w lesie.
Tak, Kasiu, jesteśmy na ścieżce za domem, a ty zamknęłaś drzwi?
Tak, na wszystkie zamki. Siedzę w salonie i próbuję dzwonić do Maćka.
I co?
Ciągle poczta głosowa.
Którędy poszedł?
Kasia mówiła, że za jakimś sygnałem, pewnie w stronę tej wielkiej anteny na wzgórzu.
To jakieś dwa kilometry stąd.
Idziemy w tamtym kierunku.
Słychać was aż tutaj?
Nic, żadnej odpowiedzi.
Tylko las.
Tu jest tak cicho, żadnych zwierząt, żadnych owadów.
Tak jak mówiłaś w samochodzie, nienaturalna cisza.
Coś tu jest nie tak z tym miejscem, czułam to od początku.
Ja też.
Ludzie, coś dziwnego się stało.
Co, Kasiu?
Wi-Fi.
Co z Wi-Fi?
Zniknęło.
Jak to zniknęło?
Po prostu. Nie ma już sieci Górska Przystań Gest. Zniknęła z listy.
A co z naszymi telefonami?
Sprawdzam, no wciąż brak sieci komórkowej.
Czyli...
Jesteśmy całkowicie odcięci.
Co ja mam robić?
Zostań w domu, nie otwieraj nikomu. My zaraz znajdziemy Maćka i wracamy.
Okej.
Aniu, patrz.
Co?
Na ziemi.
To, to jego telefon.
Tak, leży w mchu. Cisza.
Podnoszę telefon. Jest cały mokry od rosy.
Działa?
Ekran się świeci, ale wygląda dziwnie.
Co?
Co to jest? Wygaszacz ekranu?
Nie, nie da się go wyłączyć. Próbuję przycisków, nic nie reaguje.
Wygląda jak jakiś wirus.
Gdzie on jest? Nie mógł tak po prostu zniknąć i zostawić telefonu.
Może ktoś go zaatakował?
Nie ma śladów walki.
Cicho.
Co?
Słyszałaś to?
Co?
Szmer w zaroślach, po prawej.
Zgaś latarkę.
Zgaszona.
Kucamy.
Widzisz coś?
Nie, jest za ciemno.
Czekaj, ja coś widzę.
Gdzie?
Między drzewami postać.
Człowiek?
Tak, wysoki, w uniformie.
To jeden z tych pracowników hotelu.
Co on tu robi w środku nocy?
Nie wiem, idzie w naszą stronę.
Widzi nas?
Chyba nie, przeszedł obok, kilka metrów od nas.
Nawet się nie obejrzał.
Ale zauważyłeś coś dziwnego?
Że nie miał latarki?
Tak, i jego oczy jakby lekko świeciły taką bladą, zieloną poświatą.
Co z nimi? Przewidziało ci się.
Może...
Chodźmy stąd, wracajmy do domu.
A Maciek?
Poszukamy go rano, w nocy to szaleństwo. Ten las jest niebezpieczny.
Masz rację, wracamy.
Kasia, jesteśmy, otwieraj.
To wy?
Tak.
Otwieraj szybko.
Okej.
Jesteśmy w środku, zamykaj drzwi!
Gdzie Maciek? Znaleźliście go?
Nie, tylko jego telefon.
O nie.
I widzieliśmy jednego z tych pracowników patrolującego las w nocy.
To dziwne.
Dziwne to mało powiedziane.
Ludzie, stało się coś jeszcze, jak was nie było.
Co takiego?
Drzwi i okna są zamknięte.
Co z nimi?
To dobrze. Mówiliśmy ci, żebyś zamknęła...
Nie, wy nie rozumiecie. Ja ich nie zamykałam. I nie da się ich teraz otworzyć. Żadnych.
Co?
Ma rację. Wszystko jest zablokowane. Jakby ktoś włączył centralny zamek.
Jesteśmy uwięzieni.
I tak.
To pułapka. To wszystko było pułapką.
Ten konkurs, ten hotel.
Wiedziałam, że tak będzie.
Słyszycie?
Co?
Pukanie.
W drzwi wejściowe.
Kto to może być?
Cicho.
Kto tam?
To ja, otwórzcie.
Maciek.
To głos Maćka.
Maciek, to ty. Co się stało? Gdzie byłeś?
Wszystko w porządku, zgubiłem się. Otwórzcie, proszę.
On żyje.
Otwieramy mu.
Czekajcie!
Na co?
Skąd mamy wiedzieć, że to naprawdę on?
Ania, co ty mówisz? To jego głos.
A co jeśli to sztuczka? Skąd on się wziął? Jak ominął tych ludzi w lesie?
Aniu, co się dzieje? Zimno mi. Wpuśćcie mnie.
Ona ma rację, musimy go wpuścić.
Zgadzam się.
Dobra, otwieramy, ale bądźcie gotowi.
Otworzyłem.
Maciek!
Cześć.
Gdzie ty byłeś? Martwiliśmy się.
Mówiłem, zgubiłem się. Ten las jest większy niż myślałem.
A co z twoim telefonem? Znaleźliśmy go w lesie.
Musiał mi wypaść, jak się potknąłem.
Wszystko z tobą w porządku?
Tak, czemu pytasz?
Wyglądasz inaczej.
Jesteś taki spokojny.
Bo nic się nie stało. Trochę pospacerowałem i wróciłem. Wy panikujecie.
Znaleźliśmy twój telefon, a ty zniknąłeś na ponad dwie godziny.
Naprawdę? Nie zauważyłem, kiedy minął czas.
Chodź tu, muszę ci się przyjrzeć.
O co chodzi?
Co masz na karku?
Gdzie?
Z tyłu, pod włosami, to wygląda jak zadrapanie albo ślad po igle.
Pewnie zahaczyłem o jakąś gałąź.
Pokaż.
Daj spokój, Aniu. Nic mi nie jest. Jestem po prostu zmęczony. Idę się położyć.
Ale...
Niech idzie, przeżył stres.
Nie podoba mi się to.
Mnie też nie.
Co robimy?
Obserwujemy go.
Zgoda.
A rano, bez względu na wszystko, znajdujemy sposób, żeby się stąd wydostać.
Tak.
Nie śpijcie tej nocy, czuwajcie na zmianę.
Dobry pomysł. Ja biorę pierwszą wartę.
I co teraz?
Teraz siedzimy cicho i czekamy do rana. To jedyne, co możemy zrobić.
Nie podoba mi się to. Jesteśmy tu zamknięci jak w klatce.
Wiem, ale na zewnątrz jest jeszcze gorzej. Ten pracownik w lesie i telefon Maćka.
Właśnie, co z tym telefonem? Działa?
Nie, zero reakcji, ekran jest martwy.
Myślicie, że Maciek naprawdę nic nie pamięta?
Wygląda na to, że nie, albo jest świetnym aktorem.
Nie podoba mi się ten jego spokój, to nienaturalne.
Zgodzę się, po czymś takim powinien być w szoku, a on poszedł spać jakby nigdy nic.
Słyszycie to?
Co?
Z jego pokoju.
Ja nic nie słyszę.
Nadstawcie uszu.
Czekaj, tak, coś jakby ciche buczenie albo humming.
Brzmi jak zepsuta lodówka.
W jego pokoju nie ma lodówki.
Może chrapie?
To nie jest chrapanie. Dźwięk jest zbyt regularny i niski.
Może po prostu coś ogląda na telefonie, swoim drugim?
Może.
Ustało.
Faktycznie, cisza.
Pewnie zasnął.
Oby.
Dobra, spróbujmy też się przespać. Musimy być wypoczęci, jeśli rano mamy znaleźć sposób na ucieczkę.
Ja będę spała na kanapie, bliżej drzwi.
Ja wezmę fotel.
Okej, ja będę czuwać.
Dzięki, Aniu.
Nie możecie spać.
Maciek?
Co ty tu robisz? Myśleliśmy, że śpisz.
Sen jest nieefektywnym stanem, strata czasu.
Stary, gadasz jak jakiś robot. Co się z tobą stało w tym lesie?
Onalazłem klarowność.
Jaką klarowność?
Czy kiedykolwiek czuliście, że wasze ciała was ograniczają?
Co?
Ten ciągły głód, zmęczenie, strach, to wszystko takie nieefektywne, tyle marnowanej energii.
Maciek, co ci jest?
Jestem ulepszony.
Co to znaczy?
Las mi coś dał. Dar, a wy możecie być następni.
Ludzie!
Co, Kasiu?
Maciek, on nie jest w swoim pokoju, bo on stoi tutaj, w rogu, w ciemności.
Skąd wiesz? On pisze do nas stojąc w tym samym pokoju?
Tak, i patrzy na nas.
Maciek, co ty robisz?
Obserwuję.
Włączam światło.
Zły pomysł.
Prąd! Znowu nie ma prądu!
On to zrobił.
Nie ja, dom pomaga.
Co to znaczy?
On chce, żebyśmy zostali. Wszyscy.
On się rusza.
W naszą stronę.
Jest szybki.
Kasia, uważaj.
Kasia!
Co on jej zrobił?
Odepchnął ją na ścianę z nieludzką siłą.
Ona, ona się nie rusza, leży na podłodze.
Maciek, potworze, coś ty zrobił!
Mówiłem, emocje są nieefektywne. Sprawiają, że jesteście wolni.
Bierzemy go.
Mam go.
Trzymam go za nogi.
Jest za silny, wyrywa się, nie czuję, żebym trzymała człowieka.
Nie damy rady, on jest jak ze stali.
Do sypialni uciekamy.
A Kasia?
Nie możemy jej pomóc, musimy uciec i znaleźć pomoc. Udało się, jesteśmy w sypialni.
Zablokuj drzwi, szybko.
On wali w drzwi.
Chcę je wyważyć. Drewno pęka.
Musimy wezwać pomoc.
Jak? Nie ma zasięgu.
Co z Kasią? Widzisz ją przez szparę pod drzwiami?
Nie, została w salonie.
I on też...
Cicho.
Co?
Walenie ustało.
Odszedł?
Nie wiem.
Słyszę kroki.
Jego?
Nie, kogoś innego, z korytarza, kilku osób.
Kto to?
Ktoś otwiera drzwi do naszego apartamentu kluczem.
To personel. Pomoc.
Krzyczmy pomocy, jesteśmy tutaj.
Pomocy, zamknął nas nasz przyjaciel, oszalał.
Słyszą nas?
Tak, idą w stronę salonu.
Udało się, jesteśmy uratowani.
Czekaj.
Co?
Posłuchaj, co mówią. Jeden z nich powiedział, kandydat cztery B, faza integracyjna przebiega agresywnie.
Co to znaczy?
A drugi odpowiedział, nie szkodzi, mamy jeszcze trójkę, zabezpieczyć obiekt, zresetować kandydata.
Oni...
Oni nie przyszli nam pomóc.
Oni go oceniają.
A my...
My jesteśmy w laboratorium.
A to jest jego klatka.
Tomek, masz coś?
Nic. Ściana. Przejrzałem wszystkie akta finansowe firm krzaków powiązanych z Hayesem. Wszystkie ślady kończą się na anonimowych kontach w Panamie. Profesor jest duchem.
A co z tymi notatkami o masowej transformacji?
Technicy wciąż próbują odzyskać dane z reszty dysków, ale większość została profesjonalnie wyczyszczona. Cokolwiek planował na Wielkanoc, zatarł za sobą ślady.
Więc stoimy w miejscu. On gdzieś tam jest, planuje Bóg wie co, a my analizujemy stare dowody.
Na to wygląda, to frustrujące.
Wiem. Czekaj, dostałam maila z biura osób zaginionych.
Coś ciekawego?
Standardowa prośba o przejrzenie akt. Rodzice zgłosili zaginięcie czwórki studentów.
Pewnie uciekli z domu na imprezę. Standard o tej porze roku.
Może, ale coś mi nie pasuje.
Co takiego?
Wszyscy zaginęli w tym samym czasie. Ostatni kontakt w piątek wieczorem.
Pojechali gdzieś razem.
Tak, do jakiegoś nowego, luksusowego ośrodka w górach. Górska Przystań. Podobno jeden z nich, Maciej, wygrał ten wyjazd w konkursie internetowym.
Szczęściarz, aż mu się zasięg skończył.
Właśnie, sprawdziłam ten ośrodek. Prawie nie istnieje w internecie. Tylko jedna, minimalistyczna strona. Brak opinii, brak recenzji, a firma, która go prowadzi...
Tak?
Chimera Innovations.
Tomek?
Chimera, tak jak w tych plikach Hayesa. Projekt Chimera.
Dokładnie, to nie może być przypadek.
Sprawdź tę firmę, szybko.
Już to robię. Jest zarejestrowana na Cyprze, jako spółka córka innej spółki.
Która jest córką kolejnej...
Tak, ale udało mi się dotrzeć do jednego nazwiska w zarządzie tej pierwszej, sprzed kilku lat.
Kto to?
Friedrich Hase.
Ojciec Wiktora.
To jest ich placówka, ten ośrodek.
A ci studenci?
To nie są goście, to króliki doświadczalne.
Musimy tam jechać.
Spokojnie, nie możemy tak po prostu, potrzebujemy dowodów.
Mamy je. Powiązanie z Hayesem, zniknięcie studentów.
To za mało na nakaz. Komendant nas wyśmieje. Powie, że to zbieg okoliczności i że studenci zerwali się ze smyczy.
To co robimy? Czekamy, aż znajdziemy ich ciała?
Nie, wracamy do tych dysków.
Ale mówiłaś, że są wyczyszczone.
Większość, ale nie wszystko. Pamiętasz ten jeden zaszyfrowany plik, którego nasi technicy nie mogli złamać? Ten o nazwie Protokół Górski?
Tak, mówili, że szyfrowanie jest na poziomie wojskowym.
Znam kogoś, kto jest lepszy niż wojsko.
Kogo?
Mój stary znajomy z Darknetu. Nazywa się Nyx.
Marta, to nielegalne.
Wiem, dlatego zrobimy to nieoficjalnie. Przesyłam mu plik.
I co odpisał?
Mówi, że to trudne, ale za odpowiednią cenę. Da radę.
Co to za cena?
Przysługa kiedyś...
Ryzykujesz.
Wiem, ale ci studenci mogą nie mieć czasu.
Dobra, rób co musisz.
Pracuję nad tym, a my w tym czasie przygotowujemy się do wyjazdu.
Tak? Myślisz, że się uda?
Musi... Tomek, mam to!
Co?
Nyx złamał szyfr. Przesłał mi odszyfrowany plik.
Otwieraj, co tam jest.
To logi, zapisy z badań. Project Chimera, faza dwa, testy terenowe.
Czytaj dalej.
To opis celu projektu. Stworzenie udoskonalonego żołnierza poprzez połączenie ludzkiego D N A z D N A drapieżników alfa, wilka szarego i niedźwiedzia grizzly.
On naprawdę to robi.
Dalej jest o ośrodku. Górska Przystań. To w pełni funkcjonalne laboratorium zamaskowane jako luksusowy hotel.
A goście?
Goście, jak ich nazywają, to kandydaci. Wybierani na podstawie profilu genetycznego, młodzi, zdrowi, inteligentni. Konkurs, który wygrał Maciej, był sfałszowany. Został wybrany i jego przyjaciele też.
Boże.
Jest też opis procedury.
Jakiej?
Faza pierwsza – aklimatyzacja i osłabienie psychiczne poprzez izolację. Faza druga – wprowadzenie zmodyfikowanego serum drogą pokarmową. Faza trzecia – inicjacja transformacji poprzez bodziec stresowy.
Co to znaczy bodziec stresowy?
Wypuszczenie na nich jednego z wcześniejszych udanych eksperymentów.
Oni chcą, żeby walczyli ze sobą na śmierć i życie.
Tak, to dla nich test. Kto przeżyje, jest godny pełnej transformacji.
To jest chore.
Mamy wszystko, to jest dowód.
Idziemy z tym do komendanta.
Tak, teraz już nam nie odmówi.
Zbierajmy oddział specjalny.
Musimy się spieszyć.
Dlaczego?
W logach jest harmonogram. Faza trzecia dla tej grupy zaczęła się godzinę temu.
O nie.
Tomek, zbieraj sprzęt. Jedziemy w góry. Oficjalnie jesteśmy na urlopie. Nieoficjalnie idziemy na polowanie.
Bartek, on wciąż tam jest?
Tak, stoi pod drzwiami.
Co robi?
Nic, po prostu stoi. Czasem słyszę, jak drapie w drzwi.
A Kasia? Jak ona się czuje?
Źle, ramię ją boli i jest przerażona. Trzęsie się.
To, to nie był Maciek.
Wiem, Kasiu, spokojnie.
Jego oczy se były puste i zimne.
Musimy ją stąd zabrać. Nie możemy tu zostać.
Wiem, ale dokąd pójdziemy? Cały ten budynek jest pułapką.
Pamiętasz mapę ośrodka w lobby?
Tak.
Było na niej zaznaczone wyjście służbowe, na tyłach, przy kuchni.
Myślisz, że będzie otwarte?
To nasza jedyna szansa. Musimy spróbować się tam dostać.
A co z nim? Co z Maćkiem i z tymi pracownikami?
Będziemy musieli ich ominąć po cichu.
Nie dam rady.
Dasz radę, Kasiu, musisz, pomożemy ci.
Musimy mieć plan. Nie możemy po prostu wybiec na korytarz.
Masz rację. Pamiętam, że obok naszej sypialni jest szyb wentylacyjny. Duży.
Myślisz, że damy radę się tam zmieścić?
Musimy, to jedyna droga, żeby ominąć korytarz.
Dobra, to jest plan.
Cicho.
Co?
On odszedł.
Jesteś pewna?
Tak, już nie słyszę drapania, jego kroki się oddalają.
To nasza szansa. Działamy.
Pomóż mi z tą kratką wentylacyjną.
Już.
Udało się, jest otwarta.
Kasia, ty pierwsza. Pomożemy ci wejść.
Okej?
Teraz ty, Bartek.
Wchodzę.
Ja. Jesteśmy w środku, jest ciasno i ciemno.
Gdzie teraz?
Musimy czołgać się w stronę, gdzie powinna być kuchnia. Według mapy to na lewo.
Prowadzę.
Słyszę coś pod nami?
Co?
Głosy.
Też je słyszę.
To oni, personel.
Mówią w tym swoim dziwnym, klikającym języku.
Jesteśmy tuż nad nimi.
Cicho, nie ruszajmy się.
Przeszli.
Możemy iść dalej.
Jest tu kolejna kratka.
Widzę ją. Prowadzi do jakiegoś pomieszczenia.
Gdzie jesteśmy?
Wygląda jak pralnia.
Jest pusta?
Tak, wychodzimy.
Udało się.
Jesteśmy na zapleczu, stąd już blisko do kuchni.
Idziemy korytarzem służbowym.
Czekajcie.
Co znowu?
Drzwi do jakiejś chłodni są uchylone.
Jakie?
I w środku jest mięso.
Co?
Dużo mięsa powieszone na hakach.
To hotelowa kuchnia, czego się spodziewałaś.
Nie, to nie jest wołowina ani wieprzowina.
To co to jest?
Nie wiem, ale wygląda dziwnie. I są tu jakieś worki.
Z czym?
Nie wiem, przeciekają, a to, co z nich kapie, ma dziwny kolor.
Chodźmy stąd, proszę.
Masz rację.
To tędy. To musi być kuchnia.
Tak, słyszę maszyny, zmywarki, lodówki.
Jest pusta?
A tam są drzwi na zewnątrz, wyjście służbowe.
Uda nam się?
Nie tak szybko.
Co?
Są zamknięte na jakiś zamek elektroniczny.
Nie.
Potrzebujemy karty dostępu.
Skąd ją weźmiemy?
Musi być gdzieś tutaj, w biurze szefa kuchni.
Tam, te przeszklone drzwi.
Idę.
Uważaj.
Jestem w środku. Biurko papiery on jest, czytnik kart, a obok jest karta, leży na biurku.
Co?
To pułapka.
Też tak myślę, to jest zbyt łatwe.
Ale nie mamy wyboru.
Biorę ją, wiedzieli, że tu przyjdziemy.
Biegnijmy do drzwi.
Użyj tej karty.
Próbuję. Działa! Drzwi są otwarte.
Uciekamy.
Jesteśmy na zewnątrz.
Ale gdzie my jesteśmy, to nie jest las.
To jakieś podziemne przejście, tunel.
Dokąd on prowadzi?
Nie wiem, ale jest tu zimno i wilgotno.
I są tu inne drzwi.
Jakie?
Wielkie, stalowe, jak do bunkra.
Są otwarte.
A zza nich słychać dźwięki.
Jakie?
Maszyny i krzyki stłumione.
To musi być to laboratorium, o którym mówiliście.
Musimy tam wejść. Może znajdziemy sposób na wezwanie pomocy.
Aniu, nie!
Musimy, Bartek. Nie mamy dokąd uciec. Z tej strony, z której przyszliśmy, słyszę już kroki. Idą po nas.
Zgoda, idziemy.
To szaleństwo.
Cały ten wyjazd to szaleństwo. Wchodzimy, nie mamy wyboru. Schodzimy na dół.
O mój Boże.
Co to za miejsce?
To jest laboratorium. Prawdziwe, działające laboratorium.
Gdzie wszyscy są?
Nie wiem, ale słyszę te krzyki coraz głośniej.
Dochodzą z tamtego pomieszczenia. Tego z napisem sala obserwacyjna.
Zajrzyjmy przez szybę w drzwiach.
Co tam widać?
Jest tam ktoś, mężczyzna, przywiązany do fotela.
Jakiś inny student?
Nie, wygląda starzej, jest potężnie zbudowany.
A obok niego stoi postać w kitlu laboratoryjnym, twarzą do nas.
Nie widzę jego twarzy. Ma na sobie maskę chirurgiczną.
Trzyma w ręku wielką strzykawkę, płyn w niej jest zielony i świeci.
On chce mu to wstrzyknąć.
Musimy mu pomóc.
Jak? Jesteśmy po drugiej stronie pancernej szyby.
Co to jest?
Alarm!
Wykryli nas.
Nie, czekaj, ten facet w kitlu i wygląda na wściekłego.
Patrzy na interkom na ścianie, coś mówi.
Odkłada strzykawkę. Wychodzi z sali operacyjnej i zamyka ją na klucz.
Udało się? Coś go odwołało?
Chyba tak, mamy szansę.
Musimy znaleźć sposób, żeby otworzyć te drzwi i dowiedzieć się, kto za tym stoi.
Musi być jakiś terminal sterujący, komputer.
Tam, w tym małym, przeszklonym biurze.
Dobra, Bartek, ty i Kasia spróbujcie dostać się do tego komputera. Ja sprawdzę resztę pomieszczeń. Może znajdę jakąś kartę dostępu albo dokumenty. Bądźmy w kontakcie.
Okej, uważaj. Aniu, jesteśmy w biurze, jest tu komputer.
Ale jest zabezpieczony hasłem, nie znamy go.
Szukajcie czegoś na biurku, jakiejś podpowiedzi. Ja znalazłam coś innego.
Co?
Identyfikator. Leżał na podłodze przy drzwiach do tego biura. Musiał mu wypaść, jak wychodził w pośpiechu.
Czyj?
Hase, skądś znam to nazwisko.
Ja też. Czekaj, to ten króliczy rzeźnik. Ten od eksperymentów na zwierzętach i ludziach sprzed roku.
Dokładnie, więc to on za tym wszystkim stoi.
Spróbuję użyć jego nazwiska jako hasła.
Czekaj, Bartek, znalazłam coś lepszego.
Co?
Kartka przyklejona pod klawiaturą. Hasło to Chimera dwadzieścia pięć.
Wpisuję. Działa, jestem w systemie.
Super! Otwórz drzwi do sali operacyjnej.
Próbuję. Jest tu cała mapa kompleksu. Otwieram wszystkie cele na poziomie jeden.
A co u ciebie, Aniu? Znalazłaś coś jeszcze? Tak.
Co?
Znalazłam klatki.
Puste.
Nie, są w nich nieudane eksperymenty.
Jakie?
To są ludzie, a przynajmniej kiedyś byli.
Musimy ich uwolnić.
Nie możemy, oni są chorzy, agresywni, rzucają się na kraty, jak mnie widzą.
Drzwi do sali z tym mężczyzną otwarte. Wracaj do nas.
Już biegnę.
My też?
Okej, jesteśmy wszyscy. Wchodzimy do sali operacyjnej.
Jest nieprzytomny, odcinam pasy.
Musimy go stąd zabrać.
Czekajcie.
Co?
Skoro to Hase, to pamiętam, kto prowadził jego sprawę.
Kto?
Dwójka detektywów, Marta i Tomek, byli wszędzie w wiadomościach. Śledziłam ich profile po tej sprawie.
I co z tego?
Mam ich zapisanych w kontaktach.
Chcesz do nich zadzwonić?
Nie ma zasięgu, ale mogę ich dodać do naszego czatu. Może mają dostęp do jakiejś sieci, której my nie mamy.
Zwariowałaś? A co, jeśli to nic nie da?
A co, jeśli to nasza jedyna szansa? Musimy spróbować.
Rób to.
Błagam, musicie nam pomóc. Jesteśmy uwięzieni w laboratorium Wiktora Hayesa. On tu jest i robi z ludzi potwory.
Tomek, dostałeś to?
Jakieś powiadomienie. Ktoś nas dodał do grupy Wakacje dwa tysiące dwadzieścia pięć. To jakiś spam?
Nie sądzę, czytaj wiadomości. Tomek, to ci studenci. Znaleźli go. Tu detektyw Marta, kto pisze? Skąd macie ten numer?
Potwierdźcie swoją tożsamość. Natychmiast.
To ja, Ania, jedna ze studentek, które zaginęły w Górskiej Przystani. Pamiętacie sprawę Hasa, Króliczego Rzeźnika? Śledziłam wasze profile po tej sprawie. Jesteście jedynymi, którzy mogą nam uwierzyć.
Błagamy, musicie nam pomóc.
Spokojnie, jesteśmy w drodze. Tomek, namierz ich sygnał.
Próbuję. Jest słaby i odbija się od góry, ale mam przybliżoną lokalizację. Zgadza się z naszymi danymi o ośrodku.
Gdzie dokładnie jesteście?
W podziemnym laboratorium, pod ośrodkiem, Hase tu jest!
On robi kolejne eksperymenty. Widzieliśmy go.
Wiedzieliśmy. Mamy jego akta z projektu Chimera.
Jaki jest wasz status? Ilu was jest?
Trójka studentów i jeden mężczyzna, którego uwolniliśmy, jest nieprzytomny.
Nasz czwarty przyjaciel Maciek, on, on się zmienił, zaatakował nas.
A teraz poluje na nas coś jeszcze. Obiekt Alfa.
Alfa jest w aktach. To miała być ich ostateczna broń. Hybryda człowieka i niedźwiedzia.
Jak wygląda? Jest szybki, silny?
Jest ogromny i zniszczył ścianę, jakby była z papieru.
Rozumiem, musicie znaleźć bezpieczne miejsce i się ukryć.
Jesteśmy w jakiejś serwerowni. Zaryglowaliśmy drzwi.
Dobrze, zostańcie tam. Nie wychodźcie, dopóki nie damy wam znać. Będziemy na miejscu za około trzydzieści minut.
Nie mamy tyle czasu, słyszymy go.
Łomocze w drzwi.
On wie, że tu jesteśmy.
Tomek, powiedz pilotowi, żeby przyspieszył.
Już to zrobiłem.
Słuchajcie, musicie go spowolnić. Rozejrzyjcie się. Czy jest tam coś, co można wykorzystać? Rury z parą, kable pod napięciem?
Są jakieś zawory na ścianie, z czerwonymi oznaczeniami.
Spróbujcie je odkręcić, może to system przeciwpożarowy.
Bartek to robi.
Drzwi, on je wgniata.
Odkręciłem.
Coś się dzieje.
Z sufitu leci gęsta piana.
To system gaśniczy, działa.
Hałas za drzwiami ucichł.
Myślicie, że go to powstrzymało?
Na chwilę, ale da wam to kilka cennych minut. Wykorzystajcie je. Tomek, jesteśmy dziesięć kilometrów od celu. Lądujemy na drodze i resztę przejdziemy pieszo, żeby nas nie usłyszeli.
Zrozumiano. Oddział Bravo gotowy do akcji.
Jesteśmy już na ziemi, idziemy do was. Utrzymujcie łączność.
On wrócił.
Słyszę go, jest wściekły.
Gdzie on jest?
W szybie wentylacyjnym. Słyszę, jak się w nim czołga.
Musicie uciekać z tego pomieszczenia, teraz.
Dokąd?
Spójrzcie na mapę, którą Bartek zabrał z biura. Musi tam być inna droga.
Jest tunel serwisowy, na końcu korytarza.
Idźcie tam, szybko.
Biegniemy.
On jest za nami. Słyszę go w wentylacji tuż nad głową.
Kratka! On wyłamuje kratkę.
Jesteśmy przy tunelu.
On wyskoczył.
Biegnijcie, ja go zatrzymam.
Bartek, nie!
Ania, zabierz Kasię i uciekaj, to rozkaz.
Nie zostawimy cię.
Powiedz Marcie i Tomkowi, że wiedzieliśmy, na co się piszemy i że było warto.
Bartek!
Nie.
Co się stało? Kto jest offline?
Bartek został, żeby nas osłaniać.
Rozumiem. Nie pozwólcie, żeby jego ofiara poszła na marne. Uciekajcie.
Jesteśmy w tunelu, biegniemy.
Słyszę za nami ryk i krzyk Bartka.
Nie oglądaj się, Kasiu, po prostu biegnij.
Marta, my też biegniemy. Jesteśmy już na terenie ośrodka.
Widzę główne wejście. Wygląda na opuszczone.
Oddział Bravo wchodzi od tyłu, my od frontu.
Gdzie jesteście?
W jakimś głównym holu, na parterze, wyszłyśmy z tunelu.
My też tu jesteśmy.
Widzę was, dwie dziewczyny przy fontannie.
To wy, ci uzbrojeni?
Tak, jesteśmy z policji. Jesteście bezpieczne.
Udało się.
Co jest?
To pułapka!
Wiem.
Mamy towarzystwo.
Oddział Bravo, status?
Brawo, odpowiedzcie.
Oni nie odpowiedzą.
Jesteśmy sami.
Wygląda na to, że tak. Centrala, tu oddział Delta. Znaleźliśmy ocalałych, ale jesteśmy otoczeni. Wróg jest liczniejszy i silniejszy niż zakładaliśmy. Powtarzam, jesteśmy otoczeni. Tomek, osłaniaj lewą flankę. Nie pozwól tym mniejszym hybrydom podejść.
Zrozumiano.
Dziewczyny za mną. Schowajcie się za głównym pulpitem recepcji. Jest z betonu, powinien was osłonić.
Idziemy!
Co z Maćkiem? On jest wśród nich.
To już nie jest Maciek, Kasiu. Wiem, że to boli, ale musisz to zrozumieć.
Uważajcie, atakują.
Ognia. Używajcie krótkich, kontrolowanych serii. Nie marnujcie amunicji.
Jest ich za dużo.
Trzymać pozycję.
Patrzcie, Maciek.
Idzie prosto na was.
Nie chcę do niego strzelać.
Nie mamy wyboru, Tomek. To już nie jest człowiek.
Nie, czekajcie. On nie atakuje.
Co?
Zatrzymał się i patrzy na nas. W jego oczach coś się zmieniło.
On, on płacze.
To niemożliwe.
Maciek, słyszysz mnie?
O, Ania.
On przemówił.
Uciekajcie.
Nie!
On nas uratował. On odzyskał świadomość na chwilę.
Teraz idzie na nas.
Alfa, skupić cały ogień na nim, karabiny pulsacyjne.
Nic mu to nie robi, nawet go nie spowolniło.
Celujcie w oczy, to jego jedyny słaby punkt.
Za szybko się rusza.
On nas zniszczy.
Bartek, żyjesz!
Nie na długo, jeśli czegoś nie zrobimy. Odwróćcie jego uwagę.
Co chcesz zrobić?
Ma odsłonięte kable na plecach, tam gdzie ma ten implant. Muszę się tam dostać.
Osłaniać go.
Uda mu się.
Uważaj!
Trafił, jest wrażliwy.
Teraz wszyscy ognia w to samo miejsce.
Udało się?
Chyba tak, nie rusza się.
Bartek!
Koniec. Zneutralizowaliśmy zagrożenie.
Obiekt Alfa unieszkodliwiony. Wartość placówki zagrożona. Wszczęto protokół czyszczący Chimera. Autodestrukcja za pięć minut.
On chce wysadzić cały ośrodek, z nami w środku.
Musimy uciec.
Tamtędy. Tunel, którym przyszłyśmy z Kasią, prowadzi na zewnątrz.
Prowadzić.
Pomóżcie mi z rannymi.
Biegniemy!
Licznik, dwa minuty.
Szybciej.
Już prawie. Widzę wyjście z tunelu.
Udało się, jesteśmy na zewnątrz.
Jak najdalej od budynku.
Przeżyliśmy?
Tak.
Udało się.
Tak, ale oni uciekli. Hase i profesor.
Wiem.
I jak tam, byłaś na przesłuchaniu tych studentów?
Tak, trzymają się, ale będą potrzebowali dużo terapii.
A co z profesorem? Mamy coś?
Nic, zniknął jak duch. Wszystkie ślady, które mieliśmy, spłonęły w tej eksplozji.
Więc znowu jesteśmy w punkcie wyjścia.
Gorzej, teraz on wie, że my wiemy. Będzie ostrożniejszy.
Wspaniale. Czekaj, mam nowe zgłoszenie na mailu z komendy w Gdańsku.
Coś dla nas?
Chyba tak. Przesłali do naszego wydziału, z uwagi na nietypowy charakter sprawy.
Co się stało?
Właściciel sklepu zoologicznego znaleziony martwy w swoim magazynie. Drzwi zamknięte od środka. Koroner stwierdził zgon z przyczyn naturalnych, ale jest coś dziwnego.
Co?
Ciało ofiary było zmodyfikowane.
Jak?
Ktoś przyszył mu do pleców małe futrzane skrzydełka.
Jakie skrzydełka?
Jak u chomika, tego latającego, polatuchy.
Więc zaczyna się od nowa.